No hej, witajcie na kanale EV REPAIR, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku zajmę się tematem zasugerowanym przez jednego z widzów, czyli czy powyżej 160 tysięcy opłaca się kupować używane elektryki, czy lepiej wybrać coś nowego. Także oglądajcie. Tak więc pod ostatnim naszym materiałem dotyczącym przedziału cenowego od 120 do 160 tysięcy, kiedy ja mówiłem, że nie wiem, czy zajmiemy się tym przedziałem cenowym powyżej 160 tysięcy, klient w zasadzie odpowiedział, albo inaczej chyba wyczytał moje myśli, bo napisał, że powyżej 160 tysięcy w zasadzie nie warto kupować używanego samochodu elektrycznego. I tutaj w zasadzie, co do zasady, może tak, zgodziłbym się z tą tezą, sam tak uważam. Szczególnie przy obecnych promocjach, które naprawdę wyglądają dobrze. Wszystkie trójki, a nawet i Y tylnonapędowe przy odpowiednich dopłatach wychodzą w bardzo podobnych pieniądzach. I kupowanie w tym segmencie samochodu używanego w zasadzie nie ma sensu. Dodatkowo jest bardzo dużo samochodów tańszych, powiedzmy troszeczkę niższego standardu niż Tesla Model Y czy Tesla Model 3, które przy dopłatach wychodzą już naprawdę bardzo, bardzo tanio, że nie wspomnę na przykład o Dacii, która w tej chwili by wychodziła przy dopłatach około 40-50 tysięcy złotych. Więc robi się bardzo ciekawie na rynku nowych samochodów i to bardzo mocno też zaburza nasze myślenie o rynku samochodów używanych. Natomiast są segmenty, w których samochody używane, można powiedzieć, bronią się w tym przedziale cenowym od 160 w górę. Natomiast jest to niewielki segment rynku w tej chwili i sytuacja, jeżeli chodzi o te samochody, bardzo mocno się zmieniła przez ostatnie lata. W ogóle musicie mi wybaczyć, ale jedziemy A2, autostradą Wolności, na odcinku do Konina. No i niestety ta droga jest tak zaniedbana po stronie ciężarówek, że strasznie nas telepie. A nasz samochód to nie jest samochód za 160 tysięcy, tylko to jest nasz projekt Phoenix, czyli trójka składana ze śmietnika. No i niestety w niej trochę więcej słychać, także będziecie musieli mi te bumpy wybaczyć. No a nie mogę jechać szybciej niż 100 na godzinę, bo po prostu będzie z kolei słychać szum wiatru. Wracając do sedna sprawy. W tym segmencie samochodów używanych elektrycznych powyżej 160 tysięcy mamy już nie za wiele do wyboru. Tak naprawdę mamy tutaj samochody typu Tesla Model S i raczej mówimy tutaj o samochodach z rodziny Palladium, a w zasadzie tylko i wyłącznie. Mamy tutaj Tesla Model X. Mamy tutaj wszystkie inne takie dosyć mocno wypasione samochody elektryczne, czyli chociażby Porsche Taycan. Jest to bardzo nieduży rynek, ale jest to rynek, gdzie nowy samochód jest bardzo drogi, a samochód używany czy sprowadzony nawet ze Stanów Zjednoczonych będzie dużo, dużo tańszy. Aczkolwiek, tak jak mówiłem na wielu moich materiałach, całkowicie Wam odradzam kupowanie samochodu z rynku amerykańskiego, bo to jest kłopot, z którym będziecie musieli iść z tym samochodem przez całe jego życie lub przez całe jego życie w waszych rękach. A tym bardziej będzie wam trudniej się tego samochodu pozbyć, bo po prostu ludzie niechętnie kupują samochody z rynku amerykańskiego, wiedząc, jaka ich jest przeszłość. Albo w większości wypadków wiedząc. Tak czy siak. Jeżeli chodzi o price point powyżej 160 tysięcy, mamy w zasadzie do czynienia tylko i wyłącznie z samochodami klasy wyższej, czyli samochodami luksusowymi lub samochodami większymi, o większym gabarycie, większych bateriach, czyli takimi samochodami, gdzie nowy samochód w tej chwili nie będzie w stanie nam takich parametrów zaoferować w tym price poincie. I tutaj na przykład mamy Teslę, załóżmy, że porównujemy do Tesli Model Y, która jest takim wzorcowym samochodem w przedziale cenowym powiedzmy od 170, 180 do 200 paru dziesięciu tysięcy. I gdybyśmy mieli ten samochód nowy zamienić na samochód używany, no to musielibyśmy szukać czegoś o dużo, dużo lepszych parametrach lub czegoś, co naprawdę bardzo mocno podnosi prestiż naszego poruszania się. Aczkolwiek, tak jak wiecie, ja osobiście nie do końca rozumiem pojęcie prestiżu i dla mnie prestiż związany z samochodem nie funkcjonuje. Nie wyobrażam sobie, żebym miał utożsamiać swój prestiż z tym, czym jeżdżę po drogach. To w ogóle dla mnie nie ma sensu, a pieniądze wydane na samochód to są pieniądze tak naprawdę stracone, żebyście też mieli świadomość. Jak bardzo prestiżowego samochodu byście nie kupili, tracicie tylko pieniądze. I to nawet nie jest zaspokojenie jakiejkolwiek waszej ambicji, potrzeby, tylko to jest po prostu zmarnowanie pieniędzy. Można realizować swoje ambicje na wiele tysięcy różnych innych sposobów, niekoniecznie poprzez to, jakim samochodem się jeździ. To jest bez znaczenia. Samochód jest środkiem do przemieszczania się. Oczywiście może być wygodniejszy, może mieć dużo więcej fajnych funkcji użytecznych, może być lepszy w przewożeniu rodziny. Patrycja, może ty coś powiesz na ten temat?
O samochodzie? Dla mnie samochód to doskonale sobie zdajesz sprawę, że to jest narzędzie. Dla mnie to chyba jeszcze bardziej niż dla ciebie.
No tak, ale są narzędzia fajne i są narzędzia niefajne. I tutaj mówimy o samochodach powyżej 160 tysięcy. No bo teraz musiałabyś porównać na przykład naszego Xa do naszego Y i do naszej trójki.
Wiesz co, no okej, zgodzę się, porównując do trójki mojej zwłaszcza, że są samochody wygodniejsze, ale chyba nie ma nic związanego z prestiżem, tylko z wygodą, tak? No to tak samo jak kupujesz buty, te buty nie mają mieć, nie wiem, jakiegoś logo, tylko mają być wygodne do chodzenia.
Tak.
No i tak samo jest u mnie z samochodem. Dobrze wiesz, że ja to traktuję w 100% jako narzędzie. Powiem nawet więcej, ten samochodzik nasz mały, i-MiEV, jak dla mnie jest najwygodniejszym samochodem, którym się jeździ i najpraktyczniejszy, a w ogóle
To teraz to już mocno odbiegłaś od tematu, Patrycja, no bo pamiętaj, że rozmawiamy o samochodach nowy. Mówimy o price poincie powyżej 160 tysięcy. Tak? Nowy czy używany? Czyli nowy w założeniu, mamy tutaj ten wzorzec, który podałem, czyli mamy tego Y lub trójkę Highland.
I używany, który musiałby być lepszy.
Wiesz co, no tutaj trafiłeś też na taką moją stronę, gdzie ja w ogóle nie lubię samochodów nowych kupować. Dlaczego? Dlatego, że dla mnie to nie jest żaden benefit, a one bardzo dużo tracą na samym początku wartości.
Tak, też prawda. Tak, to prawda.
I ja dlatego na przykład osobiście nie lubię nowych samochodów. To on dla mnie nie wnosi nic.
No tak, ale z drugiej strony popatrz, bo w ogóle rynek samochodów elektrycznych jest w tej chwili w zupełnie innym stadium i trochę inaczej musimy na niego patrzeć. Samochody elektryczne tanieją cholernie dynamicznie.
Tak.
I im one są starsze, tym bardziej. I teraz, jakbyś miała wybrać samochód, powiedzmy coś, co byłoby dużo lepsze, albo inaczej, dużo wygodniejsze i większe od Tesli Model, obecnej Tesli Model Y Juniper. Czyli na przykład, nie wiem, X-a Ravena, czy na przykład, nie wiem, Kia EV9, czy jakiegoś e-trona, czy Porsche Taycan. To wiesz, jakbyś widziała ten wybór, nie? No bo tak naprawdę, no jeszcze jest jakiś BMW iX4, tego typu wybory, czyli samochody takie, no, z górnej półki.
No nie wybrałabym takiego samochodu.
Nawet używanego.
Nawet używanego. W szczególności chyba używanego też nie wzięłabym.
Bo tutaj nie chodzi o to, że wiesz, że możesz wybrać Unipera i kupić sobie takiego starszego Y za 150 tysięcy, a Unipera za 200. I bo...
No dobrze, to może powiedzmy tak. Jeżeli miałabym, bo na pewno nie z samochodów, jak ty wymieniałeś tam Porsche i tak dalej, to bym nie poszła w samochód, który jest droższy, tylko dlatego, że jest to jakaś, nie wiem, wyższa półka, bo to ma być przede wszystkim wygodne i praktyczne.
Mhm. Tak.
Natomiast jeżeli bym miała do wyboru używanego Y i nowego Y, no to zastanowiłabym się nad tym nowym. Ale to wiesz dlaczego? Ze względu na te jego funkcje typu wygoda, wyciszenie i tak dalej, i tak dalej.
Nie no, przede wszystkim w tej chwili tutaj nasz Karol, o, tutaj, wystawia głowę, także pomachaj, Karol. <laughs> Jedziemy teraz sobie na wycieczkę do Szczecina, do swojego rodzinnego miasta, a przy okazji postanowiliśmy oczywiście nagrać dla was ten materiał. I teraz to, co powiedziała Patrycja, też jest dosyć mocno kluczowe, no bo ja też, gdybym miał wybierać, to jest znowu taka druga część tego wyboru, to raz, że nie znajduję takiego wyboru, który by uzasadniał kupno używanego samochodu, nawet bardziej luksusowego, bo ja po prostu nie mam takiej natury. I to znowu trzeba mieć specyficzne podejście. Jeżeli szukacie w Polsce czy w ogóle w Europie Wschodniej, ludzie bardzo często szukają prestiżu w samochodzie. Więc może znaleźć się wielu klientów, którzy kupią starszego X-a tylko po to, żeby to był X. A nie dlatego, żeby to był Juniper, no bo tych Juniperów jest dużo i nie wyróżnisz się i tak dalej. I 1500 innych argumentów, które akurat do mnie nie trafiają. Natomiast z drugiej strony, gdybym miał wybierać pomiędzy używanym Y a nowym Y, to już w ogóle absolutnie nawet bym nie rozmyślał nad tym wyborem, tylko kupiłbym nowy.
No i tak i nie, no. Ja tych samochodów nowych nie lubię.
Ale dlaczego? Bo się boisz zarysować.
No nie to, że się boję zarysować. Dla mnie to jest narzędzie, więc ja lubię, traktuję to jako narzędzie, tak? Więc nie chcę się przejmować tym rzeczywiście, że wyjechałam dopiero co z serwisu, z salonu i mam się stresować, tak? Że tu gdzieś się tam coś przetrze albo tak dalej. Wolę dlatego używane.
No ale po to są leasingi, po to są wynajmy długoterminowe, które w tej chwili są dobrą odpowiedzią na zakup samochodów elektrycznych.
Nie, no dobrze, ale i tak te samochody na początku tracą najwięcej na tej wartości.
Tak, ale widzisz, tutaj moim zdaniem rynek finansowy przynosi nam dużą odpowiedź na to, jeżeli chodzi o zakup nowego samochodu. Znowu musimy trochę tutaj pogłębić ten temat, bo i leasing, i wynajem długoterminowy troszeczkę nas chroni przed utratą ceny, wartości, przepraszam, tego pojazdu. Tak, czyli owszem, płacimy to w racie nieco wyższej, ale nie płacimy całej wartości samochodu i jakby nie bierzemy sobie na własność tego problemu. My sami wiemy doskonale, jakie to niesie ze sobą koszty. Mamy ciągle tego X-a, którego tak zareklamowałem, że praktycznie nie mogę go sprzedać. I ten X nam wisi i cały czas traci na wartości. De facto na szczęście się amortyzuje na firmę, więc gdzieś tam naszej duszy jest lżej, bo jego wartość jakby spada księgowo. Natomiast no, pieniądze, jakie straciliśmy na tym samochodzie, są dosyć duże, tak w stosunku do tego, za ile za niego zapłaciliśmy. Oczywiście w naszym wypadku ma to też jakiś aspekt uczenia się tego, czym w ogóle na co dzień się zajmujemy.
Tak.
Natomiast znowu, tym bardziej, mając takie narzędzia finansowe, czyli...
Tu się zgadzam, jeżeli bierzemy pod uwagę, i ja uważam, że to jest akurat dobre rozwiązanie, jeżeli ktoś samochód traktuje jako narzędzie, to wzięcie go w leasingu na przykład na 3 lata, czy nawet krócej, 2 lata, to jest bardzo dobra opcja i akurat z tym się zgadzam. Co do nowych samochodów, tu bym się zastanowiła. Zdecydowanie kiedyś nie chciałam mieć nowego samochodu, bo uważałam, że bardzo dużo traci na wartości i to nie ma sensu. Natomiast przy tych nowych, gdzie ta różnica może już nie jest aż taka duża.
Ale wiesz co, teraz od razu mi jakby przypomniałeś o jednej rzeczy. Pamiętaj, że my wywodzimy się z pokolenia, w którym nowy samochód był dobrem praktycznie nieosiągalnym. Musisz też pamiętać o tym, że kiedyś...
No to właśnie do tego dążyłam, próbowałam to jakoś tak powiedzieć tymi swoimi słowami, że teraz te samochody, że ta różnica już nie jest taka kolosalna jak kiedyś.
Tak.
Teraz już jest nieco mniejsza, już zwłaszcza po tym, co robi Elon z tymi cenami tych samochodów i co chwilę obniżając, obniżając, obniżając i wymuszając też na innych producentach obniżki ceny samochodów elektrycznych.
Teraz to powiem ci szczerze, już nawet nie wiem, czy to Elon, czy tak naprawdę Chińczycy.
Czyli Chińczycy też, tak, ale na początku on.
Natomiast myślę, że tak naprawdę największy wpływ na to ma gigantyczny, gigantyczny wzrost produkcji baterii i to, że bateria, która była kiedyś istotnym komponentem cenowym samochodu elektrycznego, tak tanieje, że w moim zdaniem, to zresztą wiele razy wygłaszałem tą tezę, sprawdźcie mnie za rok czy za dwa, Że niebawem samochody elektryczne nowe będą tańsze od swoich spalinowych odpowiedników. Bo po prostu ten najdroższy komponent tak spada z ceny, a samochody elektryczne poza tym są dosyć proste konstrukcyjnie, więc to spowoduje, że one będą naprawdę, naprawdę tanie, albo będą to kompensowały niesamowitym wyposażeniem, co na przykład pokazują samochody chińskie. Ale znowu, tym bardziej, właśnie, tym bardziej ja bym szedł jednak w nowy samochód. Nowy, w wynajmie długoterminowym lub w leasingu, niekoniecznie na własność, no bo przy obecnej takiej dewaluacji tych samochodów i takim spadku tych cen tych komponentów, a przede wszystkim komponentu najważniejszego, kupowanie w wysokim price poincie samochodu używanego czy nowego, no to jest problem. Na własność, tak? Czyli swoje pieniądze własne zarobione wydajesz, kupujesz taki samochód i później tracisz pieniądze.
No jest to na pewno wygodniejsze, tak? No nie trzeba się później stresować. Kończy się leasing, samochód.
Znaczy, każdy leasing ma swoje ograniczenia, to też jest tak, że tam są jakieś limity kilometrów, jakieś tego typu rzeczy, także na to trzeba zwracać uwagę.
No tak.
Natomiast było bardzo dużo fajnych ofert było na samochody wyprzedażowe. To z kolei tutaj pozdrawiam kolegę Krzysztofa ze Szczecina, który nam jako pierwszy chyba taką informację podesłał. Grupa Stellantis miała niesamowitą ofertę na swoje samochody, tam na przykład na Jeepa jakiegoś, gdzie można było w wynajmie długoterminowym na 2 lata wziąć taki samochód, płacić ratę rzędu 230 zł i w tym jeszcze był serwis.
Rewelacja.
I to taki samochód nie najgorszy, bo to był samochód powiedzmy w standardzie mniej więcej Opla Mokki, czyli te 200 km spokojnie robił, tam 50 parę kilowatogodzin baterii. Owszem, nie najnowszy produkt, ale ze względu na to, jaką presję miał producent na pozbycie się stanu magazynowego, spowodowało, że ta oferta była super. I to będzie się pogłębiało moim zdaniem. I to jest taki fajny okres rywalizacji, tylko trzeba po prostu uważać, żeby własnych pieniędzy w tym nie wtopić, no bo myśmy też parę ładnych w dużym zaokrągleniu tysięcy złotych umoczyli w tych Teslach. W zasadzie ciężko udzielić takiej jednoznacznej odpowiedzi, ale chyba jasno wynika z naszego materiału i tego, o czym mówimy, że jednak my bylibyśmy zwolennikami kupowania samochodów nowych
W tej cenie.
w tej cenie. Nie, no wiadomo, że taka trójka, jaką jedziemy, którą można poskładać sobie teraz za 50 tysięcy, no to jest super sprawa i tutaj akurat można zaryzykować nawet kupno i za gotówkę takiego samochodu. I jeździć, i sobie używać, i po prostu traktować to jako taki śmietnik do poruszania się. I człowiek się w ogóle nie stresuje, czy zarysuje, czy zniszczy, bo to wszystko jest poskładane tam z tego, co da się kupić tanio w aftermarkecie, czy ewentualnie z rzeczy, które znaleźliśmy w naszej, jak to nazwać, beczce ze śmietnika. I tutaj cały czas wracam to tylko do jednej rzeczy, że widzę tylko jeden aspekt, przy którym samochody używane mogą mieć wzięcie, to jest aspekt prestiżu lub komfortu. Tak, czyli samochody ponadnormatywnie komfortowe, na przykład weźmy tutaj Tesla Model X, czy na przykład Kia EV9, że ekwiwalent nowy takiego samochodu jest horrendalnie drogi, tak? No bo Tesla Model X nawet w long range'u to jest chyba, jeżeli dobrze kojarzę, powyżej prawie 500 tysięcy złotych, więc jeżeli kupujemy używaną za 200-300, no to to jest spora różnica. I tutaj faktycznie w ekwiwalencie cenowym Y możemy mieć samochód teoretycznie dużo bardziej prestiżowy i dużo bardziej komfortowy. No i tak samo wchodząc już tylko i wyłącznie w aspekt prestiżowy, gdzie mamy do czynienia właśnie z takimi samochodami jak Porsche Taycan, e-tron GT i tak dalej, to znowu, gdybyśmy szukali tego pokazania się na zewnątrz, no to szukalibyśmy samochodu używanego, w tym jeżeli byśmy mieli do dyspozycji tak ograniczony budżet, aczkolwiek ja osobiście uważam to za totalny nonsens, żeby mając ograniczony budżet szukać takiego samochodu, bo to zaraz później powoduje, że szukamy takich oszczędności, które my widzimy teraz u właścicieli wielu Tesla Model S. To jest co prawda trochę w innym price poincie ulokowane, ale ludzie kupują samochody z półki, w cudzysłowie, które ich nie stać, czyli kupują samochód relatywnie droższy, a później oszczędzają na przykład na naprawach. Samochody, to już wam mówiłem wiele razy, Tesla Model S jest samochodem ponadnormatywnie awaryjnym, a naprawianie go w sposób nie do końca dobry, skracając, powoduje, że samochód tylko się jeszcze bardziej degraduje. I te samochody, jak już później do nas przyjeżdżają, to naprawdę nie ma czego składać z tego i właściciele w zasadzie wchodzą w sytuację, kiedy ten samochód staje się nieopłacalny. Ja mówię tutaj oczywiście w szczególności o pierwszych eskach. Tak, czyli takie poszukiwanie komfortu w relacji do czegoś jest bez sensu. Jest nieuzasadnione ekonomicznie, to jedyne co to może przynieść, to tylko podnieść nam prestiż na osiedlu i tyle.
No tak, ale tak jak sam powiedziałeś, no to są samochody używane, to trzeba się liczyć z tym, że będzie trzeba w nich coś robić, a tutaj właśnie mi teraz sobie myślę, że przy nowym, no to może zakładamy, że to przez te parę lat pierwsze to na pewno...
Przez pierwsze parę lat mamy przede wszystkim gwarancję.
Tak, tak.
Przede wszystkim mamy gwarancję i ta gwarancja nam bardzo dużo rzeczy obejmuje, a już w szczególności w Tesli. Tesla jest wciąż pod tym względem, wydaje mi się, jednym z lepszych producentów.
Mhm.
No i Tesla na przykład wymienia elementy zawieszenia na gwarancji, co jest akurat rzadkością.
Mhm.
A musimy pamiętać też, że tak się śmiejemy z Tesli, że Tesla jest awaryjna, natomiast samochody z Bawarii <laughs> mają dużo większą awaryjność, wbrew pozorom, w szczególności spalinowe. Volkswageny i wszystkie inne samochody też zaczynają pokazywać dosyć dużą awaryjność, bo po prostu ekonomia powoduje, że ci producenci zaczynają oszczędzać. Więc to nie jest tak, że Tesla jest jedynym takim samochodem. Oczywiście Tesla miała swoje wybryki, jeżeli chodzi o samochody z rodziny S czy X, no bo to były samochody, nazwijmy to, prototypowe.
Natomiast teraz mówimy o dosyć równorzędnej konkurencji, jeżeli chodzi o rynek. No i pokazują się Chińczycy, ale tutaj Chińczycy jedyne co robią, to tylko jeszcze bardziej uzasadniają wybór samochodu nowego, bo Chińczycy przede wszystkim poprzez swoje marki całkowicie dewaluują wartość marek tradycyjnych. Tak, wchodzi jakiś Xpeng, ja oczywiście nie mówię jakiś, ja znam tą markę, ale chodzi o to, że z perspektywy widza takiego zewnętrznego, no to jakaś marka nieznana Xpeng, jakaś marka Xiaomi, która jest znana z telefonów, jakieś tysiące innych marek, a może nie tysiące, ale powiedzmy parędziesiąt marek, które są nieznane, wchodzą z bardzo wypasionymi samochodami i w ten sposób mocno dewaluują wartość marek, takich jak Mercedes, BMW, a nawet Porsche. No i ten wybór się jeszcze bardziej staje trudny. Także myślę, że nawet nasza wschodnioeuropejska dusza, która lubi trzy paski i złote pierścienie, będzie miała problem z tym, żeby kupić takiego używanego Taycana czy używanego EQS-a, tylko po to, żeby błysnąć na osiedlu czy na bulwarze, w momencie, kiedy oferty nowych samochodów ultra wypasionych będą się cenowo bardzo do tego zbliżać. Więc wydaje mi się, że teza naszego widza jest jak najbardziej uzasadniona. W tym price poincie powyżej 160 tysięcy samochód używany byłby lepszy od samochodu nowego. Przyszedł chyba czas na podsumowanie.
Jeżeli mogę coś powiedzieć, czasy są teraz takie, że tak jak kiedyś ludzie kupowali sprzęty na przykład AGD do domu i on był na lata, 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 lata.
Jeszcze się wymieniało łożyska w pralce.
Tak. A teraz kupujemy sprzęt na tak naprawdę 2-3 lata i go wymieniamy. To tak samo wydaje mi się, że jest z samochodami.
Zaczyna się tak robić.
Tak.
Zaczyna się tak robić i tutaj właśnie też usługi finansowe bardzo mocno w tym pomagają. Także niniejszym pozostaje nam tylko potwierdzić tą tezę, przynajmniej naszym zdaniem, że samochód nowy w tym przedziale cenowym powyżej 160 tysięcy jest na pewno lepszy od samochodu używanego. Co nie zmienia faktu, że zrobimy też podsumowanie, jak wygląda rynek samochodów używanych, żeby tylko jeszcze bardziej może to potwierdzić, a może zachwiać to naszą łódką przekonania. Niniejszym dziękuję Wam za lajkowanie, subskrybowanie, oglądanie i jeszcze raz serdecznie zapraszam do dalszego wspierania naszego kanału, bo bez Was nas by nie było. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.